No cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie. Pole trapezu prostokątnego opisanego na okręgu jest równe 5, a obwód trapezu wynosi 10. Oblicz długość promienia okręgu. No to na początek może narysujmy sobie to, czego szukamy, czyli tutaj będzie nasz promień. No i może też podpiszmy sobie, że tutaj z boku mamy wysokość, czyli h. Wypiszmy sobie teraz dane, które już mamy, czyli wiemy, że pole to się równa 5, wiemy, że obwód równa się 10 i szukana to jest r, czyli znak zapytania. Skoro obwód trapezu wynosi 10, to wiemy, że po połowie musimy podzielić sobie to na podstawy i na ramiona, czyli jeżeli tutaj podpisalibyśmy sobie A i B, A plus B to się równa połowa, czyli 5. Tak to już jest w tych trapezach, w które można wpisać okrąg, że właśnie te długości podstaw muszą się równać sumie długości ramion. I to w większości przypadków będzie nam bardzo pomocne. Ok, skoro mamy już długości podstaw, to możemy spróbować sobie obliczyć pole. Czyli wpisujemy wzór na pole trapezu, to będzie właśnie a plus b razy h dzielone na 2. I teraz podstawimy sobie to, co już wiemy. Pole to 5, więc podstawiamy. A plus b to też 5 razy h, nie wiemy jakie jest h, ale zaraz nam tutaj to ładnie wyjdzie. Teraz mnożymy to przez 2, żeby pozbyć się tej dwójki. Mamy 10, to się równa 5h. Teraz dzielimy przez 5 i wychodzi nam, że h to się równa 2. No i pięknie, widzimy, że tutaj h równa się 2, a skoro r to jest połowa h, no to widzimy, że r to się równa 1. I to jest koniec tego zadania. Brawo!